Zapijaczona morda w delirium ledwie stęka. Takie to są kacapy. Pierdzielą wciąż durnoty. Władimir, ty mnie nie strasz, bo wcale się nie lękam. I Siergiej też tak samo. Narobisz wnet w galoty. Z takim ładunkiem w portkach do walki? Czy do tańca? Waniajet na kilometr. Czuć, chociaż dalej stoję. Nasza Polska rozległa. Każdego obesrańca można w niej zakopcować. Dawajcie tu, gieroje. Jeszcze was tu nie widać? Złomasy wy garbate. No dawać, gdzie odwaga przepadła w waszych ślepiach? Jendruś szpadel naostrzył. Ja także mam łopatę. Sztachetą was po deklach. Do dziury i przyklepać. Czas wreszcie nastał taki, by ulżyć waszej męce. Nie warto dłużej czekać, aż żyłka wam pierdyknie. Wąchać zielsko od spodu. Nic nie wyrośnie więcej na takich dwu dziadygach. Pies może jeszcze siknie.